Wykluczenie cyfrowe składa się na wykluczenie społeczne w całości, można tak powiedzieć.
Wydaje mi się, że wykluczenie cyfrowe jest rzeczywiście poważnym problemem. Na co dzień osoby, które pracują, są aktywne zawodowo, wykorzystują komputery, wykorzystują internet. Natomiast ludzie, którzy mają 60 lat, ich aktywność zawodowa skończyła się kilkanaście lat temu na przykład, to ich coś ominęło. Z 13 milionów osób powyżej 50 roku życia 10 milionów nie korzysta z komputera.
Urodziłem się w 1938 roku. Na Śląsk przyjechałem w 57. No i mieszkam cały czas w Tychach. No, komputer pojawił się bardzo późno, dopiero na emeryturze.
Staramy się tak umilić czas, żeby zaktywizować naszych podopiecznych, naszych seniorów. Staramy się również zajęcia edukacyjne prowadzić, na przykład komputery.
Projekt zakładał zakup 100 komputerów i przeszkolenie 100 beneficjentów ostatecznych.
Tutaj większa grupa się zgłosiła na ten kurs. To była dla mnie czarna magia. No ale postanowiłem, że by nie zaszkodziło coś się o tym komputerze dowiedzieć.
Raz w tygodniu spotykamy się z grupą 8-10 osobową. Był pan, który miał 85 lat, miał problem z obsługą myszki.
Myszka to była dla mnie taka, wiadomo, nie wiadomo co to jest. Czy to ma głowę i ogonek, czy to inaczej wygląda.
Wydaje nam się, że to jest takie proste. Komputer stacjonarny, monitor, klawiatura i myszka, ale właśnie te cztery urządzenia w pewnym sensie trzeba umieć obsłużyć. To jest problem dla wielu ludzi, którzy pierwszy raz mają z tym styczność.
Mogę się pochwalić, że posługiwać się komputerem potrafię.
Wyobraźmy sobie teraz, że nie mamy komputera, nie korzystamy ze smartfona, nie korzystamy z internetu. Jak wyglądałoby nasze życie, co ewentualnie omija ludzi, którzy nie mają dostępu do internetu?
No bardzo często wsiadam do komputera, żeby zagrać w szachy z rywalami, którzy się tam zgłaszają z całej Polski, czy nawet z zagranicy. Wchodzę na tam jakąś stronę, przypuśćmy MZK Tychy i widzę rozkład jazdy. Wchodzę na stronę internetową Muzeum Tychy. Mam rozeznanie, kiedy jakieś tam są wykłady, ciekawe zajęcia. Komputer bardzo ułatwia życie. Także zazdroszczę tej młodzieży, która internetem posługuje się tak, jak my się posługiwaliśmy długopisem, ołówkiem czy gumką do mazania, to też mają komputer i to jest wszystko na wyciągnięcie ręki.
Nazywam się Patryk Serafin. Za miesiąc mam 17 lat. Interesuję się hip-hopem. Mieszkam w placówce. Nie jest tak, że siedzę cały czas w jednym, bo zanim doszedłem do hip-hopu i do rapu i postanowiłem go robić, przeszedłem blues, rock.
Zaczęła się pasja od dżemu, od naszej tyskiej kapeli tutaj miejscowej, także chyba wszyscy znają od dżemu i przez długi okres czasu był dżem na tapecie.
Ogólnie kocham muzykę. Zrobimy taki rap, jak się w życiu poukłada. Cały kryzys to chyba tylko wasza sprawa. Ja władam tym światem, gdzie nie liczy się kasa.
W drugim projekcie, nauczeni doświadczeniem, pokusiliśmy się o zakup 50 dodatkowych komputerów, aby wyposażyć biblioteki, Miejskie Centrum Kultury i inne jednostki w sprzęt komputerowy.
W takiej ilości jak dostaliśmy, 4 sztuki na 8 chłopaków to jest wystarczające do tego, żeby mogli korzystać w 100%.
W tej chwili wszystko jest na internecie, tak naprawdę co się dzieje na zewnątrz. Jest tam wszystko opisane, no co się dzieje wśród hip-hopu. Dzięki temu też jestem w jakiś sposób doinformowany.
Jeżeli zobaczą, że internet, komputer dadzą im możliwość rozwoju, no to będą mieć z tego korzyści duże. I my jako społeczeństwo w przyszłości i Tychy również.
Mogę na przykład podesłać komuś swoje demo, mogę się pokazać w jakiś sposób, mogę wstawić na przykład na YouTube swoje piosenki. Piszę na komputerze, ponieważ mam takie pismo, że <laughs> mam problem potem, żeby się z tego rozczytać. Czasami coś szybko wpadnie, to mogę odpalić Worda i coś napisać.
Teraz już jest taka pełna zajawka, że tworzy, że pracuje, poświęca się w 100% temu wszystkiemu. No i oddaje serce, to najważniejsze.
Nie ma się czego bać. Jeżeli coś się w sobie czuje, uważam, że powinno się próbować jak najbardziej i dążyć do tego.
Reszta przyjdzie sama. Jeżeli będzie pracował, to będzie ok.
Dalej nie pytaj, interpretuj to, co mówię, bo nie znajdziesz mnie gdzieś w klubie, że się gubię, powtarzało mi już wiele osób w sumie.
Jestem matką sama wychowująca córkę. Ja chodzę również na zajęcia do Związków Niewidomych. Mam taki <laughs> optymizm w sobie, że nie narzekam, do przodu jakoś idę.
Miasto jest świadome problemów wykluczenia cyfrowego, szczególnie osób, które mogą być dotknięte tym problemem ze względów socjalnych lub też ze względów swojej niepełnosprawności.
Miałam opiekunkę parę lat temu, 3-4 lata temu. I właśnie ona takie coś się dowiedziała, że w Urzędzie Miasta można dostać komputer. Jak mam problemy na przykład jakieś, nie, żeby nie myśleć o tym, żeby coś, to pójdę czy na komputer, czy na komórkę, no i się ja bym rozerwała, nie? I nie myślę o tych problemach najgorszych.
Fundusze unijne dają taką szansę, że można skorzystać z pieniędzy po to, by wprowadzać w życie różne, czasem marzenia, a czasem Proste projekty, które mają pomóc w codziennym życiu.
Ma program gadający, nie, że jak gdzie nacisnę, jak wchodzę gdzieś i wiem, co nacisnę, nie?
Aby uaktywnić, naciśnij spację. Spacja.
Wejdę na pulpit, później na pocztę, nie? Mi mówi, to sobie sprawdzę, jaką mam pocztę, jaka mi dzisiaj przyszła poczta. Pójdę na Skype'a, to sobie tam mam parę osób na Skype'ie, nie, to mogę z nimi porozmawiać, ja mają też podpiętego Skype'a. Ja nie wiem, czy jaka maszyna pomoże człowiekowi, jak człowiek nie będzie chciał sam od siebie tego. Jeżeli sama siądę, to tę maszynę poznam i będę na tej maszynie działać.
Miasto Tychy w ramach projektów działania 8.3 programu operacyjnego Innowacyjna Gospodarka przeprowadziło szkolenia z umiejętności obsługi komputera i zakupiło 250 zestawów komputerowych, które trafiły do 200 gospodarstw indywidualnych oraz 16 ośrodków administrowanych przez jednostki organizacyjne miasta, mieszkań usamodzielniających, rodzinkowych i ogólnodostępnych sal komputerowych, w których każdy może korzystać z bezpłatnego dostępu do internetu.
To jest ten początek, to od tego trzeba wyjść, żeby ci ludzie, którzy słyszą, że jest pracownia komputerowa albo hotspot, żeby wiedzieli, co to jest i do czego służy, no a potem to już zależy od nich, czy skorzystają, czy nie.